Cześć, dzisiaj jest sobota, godzina 9:30. Ja teraz wychodzę na zakupy standardowo, ale pomyślałam, że zacznę nagrywać Wam vloga i znowu złączę kilka dni w jeden filmik. Może tak się będzie też lepiej oglądało, jak co chwilę będzie coś innego, a nie tylko, że wiecie, siedzę w jednym miejscu i gadam. I standardowo, tak jak wspomniałam, sobota, ta godzina, czyli ja idę na zakupy. Obecnie piję jeszcze kawę i nie mam świeżego pieczywa, a ja uwielbiam, słuchajcie, pić te danonki. To jest jedyny jogurt, jaki ja lubię. Ja ogólnie nie przepadam za jogurtami takimi smakowymi. Naturalny czasami gdzieś tam zjem, natomiast takich smakowych nie lubię i to jest jedyny, który po prostu kocham nad życie i to jest akurat truskawka banan, kupuję jeszcze truskawka poziomka. I teraz piję tak sobie samego i kawę do tego kończę, bo mówię, zaraz muszę się ubierać i wychodzić, natomiast zaraz sobie w Tesco kupię więcej, ponieważ ja je uwielbiam i do tego jeszcze świeża jakaś buła paryska albo coś, taka bagietka, no po prostu uwielbiam. Tak więc, głowy rano nie umyłam, ponieważ dzisiaj jest mój dzień mycia głowy, ale stwierdziłam, że szkoda czasu, tym bardziej, że jest minus 9 stopni, więc jest zimno. Ja dzisiaj też wstałam później, znaczy obudziłam się w pół do ósmej, ale leżałam sobie w łóżku, ponieważ tak świeciło słońce mocno, że aż się nie chciało wstawać, więc dobra, ja idę do tej Biedrony i standardowo jak wrócę się do Was odezwę. Przyszłam z zakupów, jest godzina 12 i pokażę Wam, co kupiłam. Od razu mówię, że to nie jest jakieś, wiecie, zdrowa żywność, tylko po prostu pokażę Wam, co jem, co zazwyczaj kupuję w zasadzie co tydzień. Mam wrażenie, że kupuję to samo. Włosy mi się tak elektryzują od czapki. Zaraz je umyję, bo tak weszłam, dopiero usiadłam, tylko ściągnęłam tak naprawdę buty. I po kolei. Zacznę od tej siaty. Tu mam frytki. Chciałam kupić jakieś w promocji, niby są z tej firmy na A, zapomniałam, jak ona się nazywa, ale niestety ich nie było, więc wzięłam zwykłe takie proste. Tutaj jest kilogram i one kosztują, tak, kilogram i one kosztują 3,99. Ja je będę piekła w takim, mam taki mały piekarnik i będę je piekła na papierze. Nie wrzucam żaden olej, tylko normalnie na tym papierze. Banany zielone, ja lubię zielone banany. Kilka jabłek, mandarynki już są niedobre, pomarańcze też, ja pomarańcze w ogóle za bardzo nie lubię, więc dlatego kupiłam sobie jakieś jabłka. To jest mieszanka Ligol i Jona Gold. W drugiej torbie mam kawałek ciasta. Co jakiś czas w weekend kupuję sobie taki kawałek ciasta, taki nie za duży. I to jest ciasto krówka. Zobaczymy, no wiecie, to nie jest nic dobrego, nic zdrowego, ale ja tego nie jem codziennie, tylko kawałek sobie gdzieś tam do kawy może, chociaż nie do kawy, no ale dobra, wieczorem gdzieś tam sobie ukroję i pewnie zjem, może nawet zaraz, zobaczymy, jak będzie mi się chciało, chociaż muszę na razie śniadanie zjeść, bo ja tak szczerze mówiąc za dużo to nie jadłam dzisiaj rano. Zobaczymy, czy będzie dobry. Ja kupuję zawsze sernik, chyba wiedeński to jest. Jest pyszny, przepyszny i w sumie cały czas tylko ten sernik kupuję. Dzisiaj dla odmiany wzięłam tą krówkę i ona kosztowała 6 zł i 4 grosze.
Do tego mam też kabanosy. Kabanosy są w promocji, to są Tarczyńskiego, więc wzięłam drobiowe i one kosztowały 3,90 jakoś tak. Bagietka, tak jak Wam rano mówiłam, obgryziona, bo już kawałek urwałam. Zaraz sobie zrobię z masłem i do tego wypiję resztę jogurtu tego Danone. Wzięłam sobie na spróbowanie takie dwie pizze. One kosztują 5,99. To jest pizza Papa Pedro z pieczarkami, ser mozzarella i papryka. Wzięłam takie, dlatego że ja bym chciała tak sobie jakoś to zobaczymy, jakie ona jest wielkości, ale tak, żebym na raz miała jedną pizzę, bo te duże potem nie chce mi się, wiecie, jakiego zmrożonego kroić i tak dalej, więc wzięłam specjalnie dwie takie mniejsze. Mam też kiełki rzodkiewki, są teraz w promo i kosztują 2,99. Tak dla urozmaicenia na kanapkę. Mam też serek śmietankowy Hochland. Dawno nie jadłam i dlatego sobie wzięłam. Lakier do paznokci wzięłam z Bell. To jest numer... O Jezus. Numer 407. Taki nudziak, ale taki, zobaczcie, delikatnie różowy, bardzo taki naturalny kolor. Dawno nie miałam takiego lakieru. Chciałam ten nude z Miss Sporty, ale nie chce mi się iść do Rossmanna, więc ten lakier zostaje. Nie wiem, czy dzisiaj nie pomaluję, bo dzisiaj na imprezę mam zamiar iść, więc zobaczymy. Na imprezę wolę jakieś ciemniejsze lakiery. Mleko z Piątnicy też zawsze kupuję. Mam jedno, ale to się przyda. Jak to jest zamknięte, to tam nic się z tym nie dzieje. I trzy takie małe pomidory. Wiecie co, ja nie lubię ogólnie, nie przepadam za pomidorami. Jakoś tak, nie wiem, wolę zdecydowanie, jak już mam jeść takie małe koktajlowe, ale one są takie drogie. Przez jakiś czas w Biedronce były polskie takie małe. Chyba po 14 zł, więc jak ja sobie tam troszeczkę w tą siatkę, tak wiecie, wrzuciłam, to nie wiem, ja płaciłam za to 3-4 zł, a miałam na cały tydzień. Natomiast takie ja zawsze ukroję, zostawię, potem wywalam, bo to wysycha, albo wiecie, za długo w tej lodówce leży, ale dlatego wzięłam takie malutkie 3. To mam nadzieję, że nie wyrzucę, a zjem. W tej siatce już nic nie ma i została ostatnia siatka z Tesco. A nie, jeszcze z Biedronki mam tutaj jedną rzecz. Świeże róże. Świeczki. Te świeczki są teraz w promocji, one kosztują 18 sztuk, 3,99. Przepięknie pachną. Tych jeszcze nie miałam, ja w ogóle uwielbiam świeczki, więc ja ciągle mam gdzieś tutaj porozkładane te świeczki. Trochę tam na komodzie, trochę tu. Ta komoda jeszcze nie jest zagospodarowana tak jak ma być, ponieważ ja muszę jakieś kwiaty kupić, ale na razie jakoś tak, wiecie co, jak jest jeszcze śnieg i jest tak zimno, to tak się, wiecie co, nie chce mi się kwiatów kupować. Poczekam jeszcze z 2 tygodnie i wtedy zrobię tam porządek, bo tam na pewno coś zielonego będzie stało. Coś prawdziwego zielonego. Belvita znowu wzięłam ciasteczka w Tesco za 4,99, tym razem kakaowe. Mogą być dobre, ja lubię ciastka też takie kakaowe, więc wzięłam na spróbowanie. Dokupiłam sobie danonki 3. Tutaj mam truskawka poziomka, to jest chyba mój ulubiony. Także wzięłam sobie dwa. Tego bananowego, co dzisiaj rano piłam, nie wzięłam, bo on chyba mi tak średnio smakuje. I dla odmiany wzięłam wiśnia wanilia. Tego jeszcze nigdy nie piłam, więc zobaczymy. One są w Tesco po 2 zł i 6 groszy.
Wzięłam taką przyprawę chili con carne. Con carne? Nie wiem, jak to się mówi. Carne. Nie wiem, dobra, tak to wygląda. Wzięłam, ponieważ mam zamiar taką chińszczyznę zrobić sobie u moich rodziców, jak będę jutro, więc mam tą mieszankę chińską i mam zamiar sobie właśnie przyprawić mięso. Tym mam jeszcze kurkumę i czosnek. Koleżanka mi tak poradziła, żebym tak zrobiła, więc tak zrobię. Nie mam pojęcia, co to za przyprawa w ogóle jest. Pierwszy raz ją widzę na oczy. Mam jeszcze sok malina z dziką różą. Oczywiście to nie są żadne zdrowe soki, ale ja piję herbatę z tym, bo mi smakuje, więc tym razem z dziką różą wzięłam. Jeszcze mam sam malinowy, ale wzięłam, ponieważ tam była promocja teraz 3,50 chyba za ten sok i one są fajne, bo one mają ten korek nie kapek. Ja jak z Biedronki kupię czasami ten sok, to potem mi się, słuchajcie, wszystko klei, leje mi się, on jest troszeczkę większy, wychodzi oczywiście taniej. Natomiast ja wolę, wiecie co, ten zdecydowanie wolę ten, bo mówię, ten korek jest 100 razy lepszy. Wszystko jest czyściutkie, ładne, nic się nie wiecie, nie klei mi na stole. I ostatnia rzecz, nie ostatnia, kupiłam sobie jeszcze pasztet. Taki złoty 19 w Tesco. <laughs> Wy teraz dopiero zobaczycie, co ja jem tak naprawdę. I takie skarpety. Czarne skarpety, wiecznie deficyt mam czarnych skarpet. Nie wiem, słuchajcie, piorę i staram się prać z ciemnymi rzeczami, ale wiecznie wyciągam całe takie, wiecie, w białych kulkach te skarpety. I założę dwa razy i tak naprawdę z tymi skarpetami już nic nie idzie zrobić, więc wzięłam sobie te z Tesco. To jest, nie wiem, ileś tam bawełny, 70, niby 8, ale dobra. Ja nie mam problemu, wiecie, ze stopami, więc nie po co mi się jakoś specjalnie, więc wzięłam sobie. Zresztą te wszystkie gdzie kupuję, jak kupujemy gdzieś indziej, to ja też nie wiem, czy one faktycznie tam są 100%. Chyba też nie, w H&M mi się wydaje, że też nie są 100% i też są takie średniej jakości. To jest w ogóle jakiś uniwersalny rozmiar. Gdzie to było napisane? Poczekajcie. Wiem, że to było jakaś taka bardzo duża rozpiętość, jeśli chodzi właśnie o rozmiar. Kurde. No nie wiem, chyba tylko tutaj <laughs> 37, 42 w ogóle szok. Nie wiem, mam nadzieję, że będą dla mnie dobre, ja mam 40. I to już jest wszystko, jeśli chodzi o zakupy, nic więcej nie ma. Muszę to pochować, bo te frytki już trochę długo są ze mną, ponieważ ja byłam najpierw w Biedronce, więc one są już takie, muszę je jak najszybciej zamrozić. I dobra, idę myć sobie tę głowę i usiądę i coś tam porobię. Nie wiem, zobaczymy, może nagram wam jeszcze jakiś filmik za chwilę. Znaczy nie, nie nagram, będę miała włosy mokre. No to nie wiem, pościągam pranie, no coś na pewno się znajdzie do roboty. Ja mam ogólnie tutaj taki bałagan w tym mieszkaniu, bo wiecie co, jak ciągle te klamoty się przenosi, to ciągle się kurzy, ciągle jest brudno i powiem szczerze, nie chce mi się w ogóle tego sprzątać, nie chce mi się sprzątać, bo i tak jest cały czas brudno. Mówię, jak zrobię dopiero tą kuchnię, to chyba będzie taki, wiecie, będę na takim etapie, że już będę mogła normalnie tutaj sprzątać, no bo teraz jak ciągle, wiecie, przewalam te kartony tu, za chwilę stąd przenoszę tu, to jest cały czas kurz, ale zetrę tylko tutaj z komody, z szafki pod telewizor i może zmyję podłogę, także zobaczymy. To już jest tyle, połączę się z Wami na pewno później.
Cześć, ja tylko na sekundkę chcę Wam pokazać swój makijaż, ponieważ jest po godzinie 21, ja już muszę wychodzić, w zasadzie zaraz będzie w pół do dziesiątej, więc muszę już biec na autobus. Jeśli chodzi o mój makijaż, to mam dzisiaj delikatny makijaż, zawsze podkreślam bardziej oczy, bo to jest bezpieczniejsze, dlatego że jak się podkreśla usta, to niestety trzeba trochę to kontrolować po tym, jak się pije czy coś. Zobaczymy, jak to będzie z tym kontrolowaniem, ale zrobiłam sobie makijaż oczu bardzo delikatny, tylko załamanie podkreśliłam takim ciepłym brązem. Ostatnio lubię taki makijaż. Dodatkowo zrobiłam taką brązową kreskę przy linii rzęs, to też nie jest żadna jaskółka, tylko takie, zobaczcie, przy samym po prostu, przy samych rzęsach taka cienka kreska, żeby troszeczkę te rzęsy tak zagęścić. No i te czerwone usta, troszeczkę zaraz chyba mocniej sobie wykonturuję twarz, ponieważ to jakoś tak dziwnie mocno to wygląda, ale tego prawie w ogóle nie widać, jak ja patrzę w lusterku, więc trochę ten kontur sobie poprawię. Pazury też zrobiłam ciemne i jestem ubrana na czarno. Słuchajcie, standard. Ja nie wiem, zawsze mówię, że ubiorę się inaczej i wychodzę na czarno ubrana. Ja ostatnio rzadko chodzę na imprezy i dzisiaj miałam wystarczająco dużo czasu, żeby założyć cokolwiek innego, tylko wiecie, w czym jest problem? Ja wam zaraz powiem. Problem jest w moich dżinsach, ponieważ ja mam wszystkie dżinsy 7/8, a moje butki są takie za kostkę, więc zostaje mi taki kawał gołej nogi. I zastanawiam się, co z tym zrobić, bo jakby było cieplej, to oczywiście nie byłoby to żadnego problemu. Natomiast w taką pogodę, jak jest -5, ja nie wiem, jak ja bym miała iść, czy nie mam cielistych żadnych takich, wiecie, podkolanówek, których nienawidzę, ale bym od biedy założyła, więc no przecież z gołą nogą nie pójdę, trochę głupio, a z kolei też na imprezę nie lubię jeansów i długich kozaków, więc został mi znowu strój na czarno, tak więc no dobrze, ja już pomału uciekam i co, życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia jutro. Cześć, słuchajcie, jest już niedziela, nie patrzcie na to, jak ja wyglądam, ale po prostu to, co się działo u mnie w nocy dzisiaj tutaj przez moich sąsiadów, to jest tragedia jakaś i ja nie spałam chyba, nie wiem, ani minuty, przynajmniej nie przypominam sobie, żebym zasnęła, bo powiem Wam, że to było coś strasznego. Ja pojechałam wczoraj na imprezę i jak już wychodziłam, znaczy nie, no dużo wcześniej, w sumie już o 16 słyszałam, że znowu coś tam się zaczyna na dole dziać. Natomiast oni muzy nie puszczają, oni latają jak konie po całym mieszkaniu, że aż dudni, słuchajcie. No i gledzą głośno, przeklinają, drą się, wiecie, śmieją się. Ja wam to ostatnio też mówiłam i wczoraj właśnie zaczęło się to dosyć znowu wcześnie, bo jakoś o 16. I wyobraźcie sobie, że wychodziłam na imprezę około wpół do dziesiątej, tak chyba do Was nawet mówiłam, około wpół do dziesiątej jeszcze łączyłam się z Wami. Tam cały czas było głośno na dole i Boże, jak tak siedzę, z tej strony mam światło, to wygląda, jakbym tą brew miała, tą ciemniejszą. A nie mam. Słuchajcie, i jak wychodziłam, było jeszcze głośno, natomiast jak przyszłam o 3:15 do domu, czyli dość późno, słuchajcie, impreza dalej trwała. Tak się wkurzyłam, ponieważ już jak szłam po klatce, słyszałam, że No, że oni tam siedzą i dalej sobie imprezują, bo to tak słychać, tak się niosło, że ja nie wiem, współczuję tym sąsiadom z boku i nie wiem, kto bardziej, kto ma gorzej, ja czy mieszkając nad nimi, czy ci ludzie, co mieszkają po bokach, nie mam pojęcia. W każdym razie przyszłam do domu i myślałam, że słuchajcie, zwariuję. Po prostu mi od razu takie nerwy łapią, jak ja to słyszę, bo mówię, Boże, jestem taka zmęczona i znowu nie zasnę. I wyobraźcie sobie, że zadzwoniłam na policję, policja przyjechała, skończyło się na tym, że poszli po prostu z sypialni do tego tutaj pokoju, bo oni mają takie same mieszkanie jak ja. Poszli tutaj do tego pokoju, no i dalej sobie ględzili, śmiali się głośno i biegali po całym mieszkaniu do godziny 7 rano. Dajecie wiarę? Ja tak naprawdę o 7 chyba przysnęłam, tak sobie teraz myślę, bo w nocy w ogóle nie spałam. O 7 łaziłam cały czas do łazienki, wiecie, bo to z nerwów po prostu człowiek tak się wkurza i łażę, wiecie, do kuchni, pić, jeść, bo tak, nie wiem, no nie wiedziałam za bardzo, co mam zrobić, bo przyjechałam, mówię, ta policja nic nie zrobili, no bo, znaczy tyle, że mówię, oni przyszli do innego pokoju, a ja tak szczerze mówiąc próbowałam zasnąć, więc już nie chciałam się znowu jeszcze dodatkowo stresować i dzwonić jeszcze raz na policję. Natomiast oni są niepoważni, oni są tak niepoważni, że ja wstałam o 8:40 i wyszłam z łóżka, bo już tak sobie pomyślałam, że kurde, pójdę do nich i ich obudzę, ale bez sensu w ogóle, to chyba się mija z celem, bo to nie o to chodzi. Zastanawiam się, co zrobić, szczerze mówiąc, bo napisałam do sąsiadki, czy coś wiedzą odnośnie tego, czy to jest mieszkanie wynajmowane, czy co. To jest, słuchajcie, jacy ludzie są głupi, to po prostu chyba to, co ostatnio się działo, to było za mało. Na nich trzeba nasłać kogoś, kurde, jakichś większych koksów, żeby im po prostu spuścili łomot jakiś, bo dogadać się nie da. Ja mam w planie jutro sama się dowiedzieć po prostu, bo co tam się dzieje, w sensie kogo to jest mieszkanie, czy oni wynajmują. Jeżeli wynajmują, to pójdę na policję, powiem, żeby sprawdzili, czy oni mają umowę i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście będę próbowała skontaktować się przez naszą spółdzielnię z właścicielem tego mieszkania. I myślę, że pójdę do nich jutro rano, o 8 rano przed pracą zadzwonię i zapytam się, czy mają zamiar tak dalej imprezować, bo nie szanują innych ludzi tutaj, którzy mieszkają, bo wiecie, to, że ktoś ma wolną sobotę, ale ludzie pracują w niedzielę, pracują w sobotę, bo oni tak przeważnie piątek, sobota w nocy. Mają dzieci małe, też mieszkają starsi ludzie, wiecie, to jest niepoważne, to jest po prostu niepoważne i spróbuję to jakoś sama ogarnąć jutro, bo już dzisiaj nie mam siły. Zobaczcie, jak ja mam wory pod oczami, ja po prostu wyglądam strasznie. Ja muszę iść za chwilę, wyjść z domu na chwilę do moich rodziców na obiad, bo mogłabym nie iść, ale wiecie co, chyba muszę się przewietrzyć, bo naprawdę bardzo źle się czuję. Tak więc tak tyle. Dzisiaj już chyba nic się nie będzie raczej działo. Wrzucę zaraz Wam filmik, a vloga z całego tygodnia na kanał.
I tyle, pójdę, aż mi, słuchajcie, gorąco, tak dziwnie jakoś mi jest, w ogóle włosy mam takie rozwalone, muszę się jakoś uczesać, bo tylko taką kitę, tak, czy takiego koka standardowego, domowego sobie zrobiłam i tu mi zawsze takie kikuty stoją. Także muszę się troszeczkę uczesać, ubrać i będę wychodziła, więc zobaczymy, albo się połączę z Wami później, albo jutro. Cześć, jest już poniedziałek. Ja miałam się z Wami wczoraj pożegnać, ale po pierwsze byłam mega padnięta, więc już nic nie nagrywałam. A po drugie sąsiedzi jeszcze urzędowali, więc było znowu głośno do godziny 22. Ja o 22 punkt 22 zasnęłam i w ogóle obudziłam się dzisiaj rano dopiero, bo o 7, bo byłam, słuchajcie, normalnie dętka totalna, tak więc dzisiaj czuję się już zdecydowanie lepiej, ponieważ jest poniedziałek, do weekendu jeszcze dużo czasu zostało, więc będę się stresować bliżej weekendu. Natomiast tak sobie pomyślałam, że nie będę Wam już gadać o tych sąsiadach, bo to już może być trochę nudne, bo ile można, wiecznie, wiecie, opowiadam Wam już chyba w trzecim czy czwartym vlogu, więc nie będę Wam mówić, ale chcę dograć Wam taki krótki jeszcze właśnie dzisiaj kawałek z dzisiejszego dnia, ponieważ chcę Wam powiedzieć o tym, czy ci ludzie na dole wynajmują to mieszkanie, czy to mieszkanie jest po prostu ich, bo może niektórzy z Was będą chcieli wiedzieć a propos tej całej historii. I to tyle. Generalnie ja już wychodzę do pracy, bo jest 8:35, tak więc muszę za 5 minut wyjść. Jestem już wyszykowana, ubrana, wymalowana, tak lekko, tak standardowo jak ostatnio się maluję. I chcę Wam pokazać paznokcie. Wczoraj pomalowałam sobie paznokcie tym lakierem z Bell. Ma przepiękny kolor. To jest taki nude, delikatnie różowy. Może tak Wam pokażę, będzie lepiej widać. O. Przepiękny, po prostu ja dawno nie miałam takich paznokci. To nie jest taki typowy szary nudziak, to jest taki właśnie delikatnie różowy. On przepięknie wygląda na paznokciach. Ja dawno nie miałam takich krótkich w ogóle paznokci, takich prostych, tak ścięto na prosto, bo ostatnio nosiłam migdałki cały czas. Wada tego lakieru jest taka, że ciężko nim się maluje i nie wiem, może ja się odzwyczaiłam od takich lakierów nude, bo one niestety, chociaż ten Miss Sporty taki nie był, ten zostawia takie smugi i troszeczkę miejscami mam za dużo lakieru, bo dokładałam, dokładałam i widać, że jest trochę go grubo. Z daleka jest ok, ale z bliska tak wiecie, zależy który paznokieć, natomiast bardzo szybko schnie, więc to jest ogromny plus i zobaczymy, jak się będzie trzymał. No mi się podoba, jakoś tak w ogóle wiosennie się poczułam, bo taka jasna bluza, te paznokcie. Niestety jest na dworzu <clears throat> minus 8 stopni, ale jutro już ma być cieplej, więc zobaczymy. Okej, ja już nie przedłużam, uciekam do pracy. Życzę Wam miłego dnia i odezwę się do Was już później, jak wrócę z pracy. Słuchajcie, jestem na pół leżąco, ponieważ jestem tak padnięta po całym dniu. O mój Boże, jakbym 3 dni imprezowała, naprawdę, przez ten stres, przez to wszystko. Człowiek tak się czuje dziwnie, nawet takie mam czerwone oczy, zobaczcie. O Jezus, jak jakiś wampir w ogóle, zombie jak wampir i wszystko w jednym. W każdym razie przyszłam z pracy i poszłam do sąsiadki na dole, ona jest w tej radzie naszej, przyszedł drugi sąsiad, który mieszka koło imprezowiczów, on też jest w radzie. I zrobiliśmy sobie małe obrady przy kawie, <laughs> jeśli chodzi o tutaj nasz blok i naszą klatkę i w ogóle o to, co się dzieje.
Dużo rzeczy się dowiedziałam, o których wcześniej nie wiedziałam, ale tak jak wspomniałam rano, nie będę Wam już tutaj opowiadać w tych vlogach o tych mieszkańcach, znaczy mieszkańcach, o tych sąsiadach nieszczęsnych. Nagram Wam ten osobny filmik, tam wszystko powiem i myślę, że to będzie koniec tematu. Trzymajcie kciuki, żeby w rzeczywistości też tak było, że po prostu sprawę zakończymy raz na zawsze, bo ja jestem po prostu, słuchajcie, wykończona psychicznie tym wszystkim i mam nadzieję, że teraz już będzie jakoś w miarę okej. W każdym razie jest 6:30, muszę się wykąpać, mam zamiar nałożyć sobie jakąś maseczkę i będzie pełen relaks dzisiaj po prostu. Jest taka błoga cisza, że nie wiem, co z tym zrobić, <laughs> naprawdę, po prostu chyba powinnam książkę jakąś przeczytać, żeby, wiecie, wykorzystać ten wolny czas, bo może go, znaczy ten wolny, ten cichy taki moment, bo może takiego już nie być przy najbliższym czasie, no w szczególności bliżej weekendu. Nie no, śmieję się teraz. W każdym razie na pewno nałożę sobie jakąś maseczkę, obejrzę sobie jakieś filmiki, obejrzę Milionerów, bo dzisiaj są. I nie wiem, zobaczę. W każdym razie na pewno około 10, po 10 położę się spać, bo po całym dniu ziewania myślę, że to jeszcze nie jest ten moment, kiedy ja już jestem wyspana. Będę musiała jeszcze dzisiaj się wyspać i już wtedy jutro powinno być ok. Zresztą jutro mam rano w pracy o 9 takie dosyć ciężkie spotkanie, w sensie takie wymagające, żebym dużo myślała o różnych rzeczach, na których temat nie chce mi się akurat teraz myśleć, no ale cóż, no. Czasami tak trzeba po prostu poświęcić się dla dobra sprawy. To już jest tyle. Ja Wam bardzo dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam też na kolejne filmiki i do zobaczenia. Pa, pa.